To są po prostu ostatnie działania, które możecie podjąć na ostatniej prostej, na ostatnich 100 metrach, trochę tak jak Usain Bolt biegnący, żeby coś zrobić, żeby coś sprzedać. To jest odcinek zwłaszcza dla tych, którzy nie dociągnęli na Black Friday, no i Q4 się nie spina wcześniej, no ale jeżeli klient nam zamówi dzień przed Bożym Narodzeniem, czy dzień przed Wigilią, no to choćby, że tak powiem brzydko, skały serały, no nie wyślemy.
Że w wielu przypadkach media społecznościowe będą górowały tutaj, bo jest wizualnie ładny ten po prostu event, tak? Te święta to fajnie widać i to wszystko, te dekoracje, można fajnie to wszystko ugrać. No i myślę, że listopad to jest ostatni dzwonek na to, żeby myśleć o tym, kiedy zacząć promocję pod święta. No i ogólnie ten okres między świętami a Nowym Rokiem już jest później martwy i od Nowego Roku jest nowy rok, nowa ja i wtedy można robić kolejne promocje.
Po prostu zrobić jakieś fajne packshoty, może fajne ujęcia, może fajne wideo, które prezentujesz, to jest jakaś specjalna okazja, może właśnie połączenie tego, rozdawania prezentów, już nie mówię o tym, żeby tam od razu Mariah Carey śpiewała albo Last Christmas i tego typu rzeczy, albo tam Jingle Bells.
Bo to jest
Partnerem podcastu jest agencja Hyper Effekt. Pomagamy szybko rosnącym markom konsumenckim zwiększać sprzedaż i budować nowoczesne doświadczenia zakupowe. Więcej na hypereffect.com. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Brothers in Commerce, a dzisiaj w troszeczkę innej scenerii, bo mamy pierwszy z dwóch odcinków świątecznych. O czym dzisiaj będziemy mówić, Wojtek?
Będziemy mówić o świątecznym sprincie w e-commerce, ogólnie i o ustawieniach sklepu, o ogarnięciu sklepu, ale również o wszelkich działaniach marketingowych w tym zakresie.
No dobra, to warto może powiedzieć, czym jest sprint e-commerce. No sprint e-commerce, sama nazwa wskazuje, to są po prostu ostatnie działania, które możecie podjąć na ostatniej prostej, ostatnich 100 metrach, trochę tak jak Usain Bolt biegnący, żeby coś zrobić, żeby coś sprzedać. Jeszcze w okresie świąt. Zwłaszcza ten odcinek, dla kogo jest ten odcinek? Może tak powiemy. To jest odcinek zwłaszcza dla tych, którzy nie dociągnęli na Black Friday, no i Q4 im się nie spina, no i warto by było w tym Q4 jeszcze coś dosprzedać, a święta są ku temu najlepszą okazją, no bo wiadomo, sprawa prezenty, tego typu rzeczy, więc myślę, że jest to dobry moment, żeby jeszcze coś spróbować w swoim e-commerce zmienić, żeby na te święta się lepiej przygotować i odpalić z pełną petardą. No dobra, to od czego zaczniemy?
Ja bym zaczął od tego, że jeśli ktoś nie widział odcinka Black Week, to może zobaczyć, bo z pewnością wiele wskazówek, które tam wymieniliśmy, na pewno można wykorzystać właśnie też na święta. Myślę, że to jest dobra opcja.
Tak, to jest dobry pomysł, tak? Czyli gdzieś tutaj się znajdzie ten odcinek, do tego, żeby sobie kliknąć.
Jako pierwsza, tak, jako pierwsza wskazówka.
Tak, dobra, to jest tak, to jest pierwsza kwestia. No dobra, ja może bym zaczął od tego, że święta mają ten problem, Że są w konkretnym czasie, w konkretnym momencie i w ten konkretny moment trzeba uderzyć i przede wszystkim w tym konkretnym momencie trzeba dostarczyć produkty, które sprzedajemy. I to jest bardzo duże wyzwanie logistyczne. No i cóż, jako sklep internetowy, no nie mamy za bardzo wpływu na to, czy firma logistyczna typu InPost lub inny dostawca przywiezie tą paczuszkę, tak? No możemy oczywiście, jeżeli mamy takie możliwości, wysłać paczuszki wcześniej, no ale jeżeli klient nam zamówi dzień przed Bożym Narodzeniem, czy dzień przed Wigilią, no to choćby, że tak powiem brzydko, skały serały, no nie wyślemy tym. Chyba że sami pojedziemy, chyba że będziemy mieli transport własny, no bo technicznie rzecz biorąc, no dobra, nie no, technicznie rzecz biorąc, no to jest pewna grupa biznesu, która ma transport własny, tak?
Tak. No, stanie i renifery.
Taki na przykład Bartek Ferenc, który tutaj był u mnie kolegą, kolega mój gościem i rozmawialiśmy, no to oni swego czasu to mieli na transport własny, w którym wysyłali po prostu te materace, tak? Pakował ktoś te materace w transport i wysyłał, tak? Więc zdarzają się takie case'y.
Na przykład catering też chyba jest dobrą też okazją, no bo w sensie okazją, dobrym przykładem, bo no tak, no bo też jest w formie sklepu, można sobie zamawiać produkty, niektóre cateringi, no nie, no to ale to jest akurat dobry temat.
Catering? No na święta na przykład komuś nie chce gotować. No dobra, bardzo.
Do świata też wiele firm na przykład zamawia cateringi i nie tylko firm, więc tutaj jakby dowóz też często jest w własnym zakresie, więc tutaj chyba nie ma aż takiego
Tak, tutaj nie ma tego obciążenia, no ale weźmy taki standardowy przykład, nie wiem, ktoś sprzedaje kosmetyki, nie wiem, biżuterię, ciuchy, tak, to często takie rzeczy, zabawki zamawiamy na święta i zamawiamy tego dużo. No to cóż, musimy się do tego przygotować w taki sposób, no że jeżeli ktoś złoży zamówienie dzień przed Wigilią, 2 dni przed Wigilią, a często nawet kilka dni przed Wigilią, no to po prostu my fizycznie tego nie obrobimy. Raz, że nasz magazyn lub fulfillment, czyli zewnętrzny magazyn, z którego korzystamy, tego nie obrobi, bo po prostu ma tych zleceń bardzo dużo w danym okresie czasu, a dwa, no po prostu ta firma kurierska, która dowozi te produkty, no nie wyrobi, żeby te produkty dowieźć, nie mówiąc już o paczkomatach, które są zapchane i potem trzeba latać po całym mieście, żeby znaleźć paczkomat, w którym akurat twój produkt wsadzili, nie?
Aha.
Bo tak się zdarza, że wsadzą gdzieś tam zupełnie gdzie indziej i na świętach to jest standard, nie?
Nie, to ciężko.
Natomiast no nie jest to winą firmy logistycznej, że po prostu nie dowozi, no jest po prostu wtedy wysoki popyt. No to teraz, co my możemy zrobić z punktu widzenia sklepu internetowego, żeby temu zapobiec? No ja bym przede wszystkim, i to jest pierwszy punkt, o którym dzisiaj powiem, to jest kwestia tego, żeby ustawić sobie datę graniczną dostawy. To znaczy konkretną informację, że zamówienia złożone na przykład do 20 grudnia jesteśmy w stanie zagwarantować, że dostarczymy przed Wigilią, czyli do 24 grudnia, kropka. Wszystkie zamówienia, które będą na przykład od północy wzwyż 20 grudnia, czyli będą pakowane na przykład 21 grudnia, po prostu na święta nie dojadą, kropka. Więc jeżeli tobie, kliencie drogi, zależy na czymś takim, no to krótko mówiąc, informacja na sklepie, najlepiej na product page, najlepiej w announcement bar, najlepiej w cart, czyli w koszyku, żeby taka informacja jasno i klarownie znalazła się dla klienta. Jeżeli chcesz, żeby twoja paczka dotarła na święta, to proszę bardzo, zamów ją do tej konkretnej daty. Przy czym warto tutaj jeszcze wspomnieć o tym, że te daty należałoby rozgraniczyć, jeżeli na przykład obsługujemy rynki zagraniczne, no bo w przypadku rynków zagranicznych, no prawdopodobieństwo, zwłaszcza obsługiwanych z naszego kraju rodzimego, tak, czyli fulfillment jest u nas, a wysyłamy na przykład, nie wiem, do Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, no to tam jeszcze to obciążenie dochodzi dodatkowe, więc tą datę graniczną należałoby przesunąć dla konkretnych marketów, czyli dla konkretnych rynków zagranicznych jeszcze wcześniej, nie? I sobie po prostu w taki sposób to ustawić, żeby to było bezpieczne. Jak to zrobić? No po pierwsze kontakt z naszym fulfillmentem. Oni najczęściej mają doświadczenie w tym, jak do tej pory te paczki wychodziły. Kontakt z naszą firmą kurierską, co oni rekomendują generalnie. No i nasze doświadczenia z poprzednich lat, chyba że ktoś dopiero zaczyna z e-commerce'em, to wiadomo, to musi polegać na zewnętrznych danych. Natomiast z punktu widzenia naszych doświadczeń też sobie to w odpowiedni sposób zostawić. Czyli pierwszy punkt na dzisiaj, dzisiejszego odcinka, pierwszego odcinka świątecznego, to jest kwestia ustawienia daty granicznej dostawy w Twoim e-commerce i to możesz zrobić już dziś, to jest proste, względnie i naprawdę, naprawdę warto to zrobić. Punkt drugi.
Wcześniej przeanalizować wszystko, bo jest dostępne dane. Punkt drugi, może bardziej marketingowy, czyli na jakich systemach reklamowych się skupić. No i myślę, że tutaj eureki nie odkryjemy. Jeśli wykorzystywaliście pod Black Week dany system reklamowy bardziej, to macie chyba najświeższe i najbardziej aktualne dane, jakie można po prostu wykorzystać. To właśnie wziąć sobie wyniki tego, co przeprowadzaliście podczas Black Week, ponieważ jeśli podczas Black Week zadziałały Wam dane promocje w danym systemie reklamowym, to jest duża szansa, że na święta również zadziałają, a że wizualnie pasuje mi okres świąt bardziej do kanałów społecznościowych niż na przykład Google'a, chociaż w Google też można jakieś frazy kluczowe pod zestawy prezentowe, w ogóle te produkty, które macie plus prezent na święta, myślę, że można próbować targetować po słowach kluczowych, natomiast wizualnie temat mocniej pasuje mi do systemów opartych na mediach społecznościowych. No i trzeba po prostu zbadać, jaka ich efektywność była zarówno w ujęciu rocznym, jeśli prowadziliście wcześniej działania, no i w ujęciu chociażby tym Black Weekowym, no bo ten okres czasu nie jest duży między tymi dwoma wydarzeniami, także możecie jak najbardziej bazować sobie na tym, co Wam się mocniej sprawdziło podczas trwania Black Weeku. No cóż jeszcze, myślę, że dostosować budżety odpowiednio również. Okres jest również równie gorący jak Black Week. W niektórych branżach podejrzewam, że może nawet być to bardziej zauważalne.
Bardziej gorący okres, tak.
Typu chociażby jakiś jubiler, biżuteria, myślę, że bardziej na święta niż pod Black Week.
Może być, tak. Na pewno suplementy, bo to już jest początek roku, więc może być zabawki, tak.
No i zabawki dla dzieci to samo, to mówiłeś.
Suplementy, myślę, że wbrew pozorom kosmetyki też mogą być takim okresem, gdzie się to kupuje jako prezent. Na pewno mniej ciuchy, na pewno mniej RTV, Euro AGD i tego typu rzeczy.
Tak, to typowo pod Black Week i Cyber Monday.
Tak.
No więc tutaj myślę, że warto dostosować sobie również budżetowo to odpowiednio. No grupy zgromadzone oczywiście podczas Black Week warto wykorzystać, bo tutaj też mamy gotowe dane. No i budżety Moim zdaniem między Black Week a świętami jest jeszcze okienko na parę dni chociaż, żeby troszkę zboostować jeszcze zimny ruch, pozbierać jeszcze grupy, żeby ponownie sobie je wykorzystać. Także jeśli chodzi o dobór systemów, no to jest to sprawa dosyć taka elastyczna, bym powiedział. Natomiast nie rezygnowałbym, jeśli prowadzicie na przykład działania w Meta Ads, TikTok Ads i powiedzmy Google Ads, to nie rezygnowałbym z żadnego systemów. Jedynie nakreśliłbym ten główny, korowy, który gdzieś tam będzie trzymał sprzedaż podczas tego eventu, a inne po prostu będą jako wspierające i myślę, że w wielu przypadkach media społecznościowe będą górowały tutaj, bo jest wizualnie ładny ten po prostu event, tak? Te święta to fajnie widać, to wszystko, te dekoracje. Można fajnie to wszystko ugrać, no także.
Tak, widziałem takiego mema, że tak kończy się Halloween, zaczynają się święta i po prostu jest takie wielkie wyrżnięcie rzeczy z Halloweenu i się zaczynają tak,
Tak. Mariah Carey i tak dalej, tam słychać już gdzieś w oddali.
już tam młóci, nie? W każdym razie, no dobra, wspomniałeś o tym, o czym ja chcę powiedzieć teraz, a więc o zestawach prezentowych, no bo znowu święta, okres świąteczny jest świetnym okresem, gdzie po prostu można skomponować fajne zestawy prezentowe.
Tak.
I teraz tak, z jednej strony marki faktycznie idą bardzo mocno w to, żeby ten zestaw prezentowy był unikalny, czyli na przykład faktycznie miał jakieś unikalne opakowanie, może do tego jakąś konkretną grafikę, może tego typu elementy. Natomiast ja bym generalnie rzecz biorąc zaszalał troszeczkę bardziej i przygotował specjalne po prostu zestawy prezentowe na święta, posprawdzał sobie po prostu grupy produktów, które fajnie się sprzedają. Może to będą grupy tematyczne, może to faktycznie wynikać z danych ze sklepu internetowego i poeksperymentowałbym sobie po prostu ze specjalnymi ofertami na święta właśnie pod kątem zestawów. Tak? Święta są dosyć ciekawym okresem pod kątem właśnie zakupów, bo najczęściej na świętach kupuje się coś komuś, nie sobie. Więc te zestawy mogą być tutaj bardzo fajnym źródłem potencjalnych nowych klientów, z uwagi na to, że to najczęściej właśnie nowe osoby wchodzą i coś kupują dla kogoś i ten zestaw zazwyczaj będzie tutaj lepszym wyborem niż pojedynczy produkt, właśnie z uwagi na pewną większą wartość, też taką czysto sentymentalną, emocjonalną dla tego naszego odbiorcy, więc też lepiej wyglądają.
Wizualnie zestawy też fajnie zapakowane w jakiś
No, bo to tam kolejną kwestię, którą będę chciał poruszyć, to właśnie do tego przejdę może zaraz, do pakowania na prezent, natomiast na pewno tutaj kwestie tych zestawów prezentowych mogę podkreślić, nie? No dobra, czyli jak mamy zestawy prezentowe, no to może z punktu widzenia marketingowego jak to ugryźć jeszcze?
zestawy specjalne produktowe. W sensie, no bardziej myślę, że tutaj warto wspomnieć kolejną kwestię zaraz po doborze systemów reklamowych czy budżetów. No to warto zwrócić też uwagę, tak jak powiedziałeś, jakie produkty my chcemy promować, no i jaka jest wielkość promocji, czyli ustalić sobie po prostu te rabaty na sztywno, czy to jest kod rabatowy, czy to po prostu jakaś promocja na całym sklepie równa, czy na kategorię, no i oczywiście ustalić sobie harmonogram tej promocji, czyli w jakich dniach będziemy te promocje realizować, kiedy zakończymy promocję, a to jest dosyć ważne z punktu widzenia takiego logistycznego, no bo jakby wszystkie kampanie, kreacje trzeba wcześniej przygotować. Na to jest też czas potrzebny. Już nie mówię o zbieraniu grup, no bo to jest już wiadomo, natomiast same kreacje i ich przygotowanie również trwa, dlatego warto jest znać odpowiednio wcześniej harmonogram. No i myślę, że listopad to jest ostatni dzwonek na to, żeby myśleć o tym, kiedy zacząć promocję pod święta i kiedy je kończyć. No ale to jest jakby powiązane trochę z tym, co wspomniałeś w punkcie pierwszym. No bo jeśli mamy tu graniczną datę dostawy, no to myślę, że ona powinna być również, ta ostatnia data powinna być już datą zakończenia promocji pod święta, no bo nie ma co pakować pieniędzy w momencie, w którym już zamówienia nie dotrą. No i ogólnie ten okres między świętami a Nowym Rokiem już jest później martwy i od Nowego Roku jest nowy rok, nowa ja i wtedy można robić kolejne promocje, także nie jest stracone.
A dobre to jest, podoba mi się. No dobra, no ale wiesz, odcinek się ukazuje w grudniu, a ty mówisz o listopadzie, no to co teraz mają zrobić te osoby, które nie zdążyły, tak? Gdzie strzelić sobie w łeb?
No to polecam, Krzyk, bo nam zbanują kanał, jakbyś tak mówił. Polecam po prostu zakasać rękawy i zabrać się za przygotowanie jak najszybciej kreacji. No i odpalenie tych kampanii tak do 20 grudnia, tak jak wspomniałeś, żeby jeszcze parę dni na dostawę było. No i a nuż widelec, może coś tam jeszcze sprzedacie z tego magazynku.
<laughs> No dobrze, dobrze. A pod kątem jeszcze tych zestawów prezentowych, to zacząłem i nie skończyłem, mówiłem o tym pakowaniu na prezent, no bo generalnie rzecz biorąc znowu okres świąteczny jest świetnym czasem na to, żeby wykorzystać ten feature, który możecie wprowadzić na sklepie, to też nie jest trudne, po prostu pakowanie na prezent, tak, na checkoutie czy w ramach koszyka zaznaczacie sobie po prostu taki checkbox, w którym informujecie klienta, żeby zapakował na prezent. To, co ja bym jeszcze tutaj sugerował, ponieważ wiele marek stosuje to, że to pakowanie na prezent to jest jakiś koszt, tam na przykład, nie wiem, duże opakowanie 10 zł, małe opakowanie tam 5 zł. Odszedłbym od tego na święta, z uwagi na to, że jest to taki specyficzny okres czasu, gdzie to mogłoby być już jakimś tam bonusem dla klienta, że po prostu to pakowanie na prezent jest bezpłatnie, więc każdy...
Czyli bezpłatnie, o.
Tak, dałbym bezpłatne pakowanie na prezent z uwagi na to, że no to jest specyficzny okres. No i teraz możemy oczywiście to wykorzystać i zboostować, zmaksymalizować, tak, czyli faktycznie no, kasować tych klientów za to pakowanie na prezent. Natomiast mimo wszystko z punktu widzenia długoterminowego budowania wizerunku marki właśnie w okresie świąt, ja bym odpuścił i raczej bym nie rekomendował tego, żeby wprowadzić płatne pakowanie na prezent.
No bo to samo w sobie jest już jakimś prezentem, jakąś promocją, więc to całkiem spoko.
No tak, no to też jest promo, no bo to też nie chodzi o to, żeby się zaraz wyrżnąć z marży, tak? Dopiero mieliśmy Black Week, na którym się wyżynaliśmy z marży i zarzynaliśmy na ceny. Kolejna kwestia to są święta i znowu mamy pakować promocję. Musimy szukać znowu. Odsyłamy do naszego odcinka a propos Black Friday Cyber Monday, gdzie mówiliśmy o tym, jak to zrobić, żeby nie zarzynać marży. Więc Ja uważam, że cały czas trzeba szukać ścieżek, jak to zrobić, żeby nie tracić na marży. No i znowu, no samo, wracając jeszcze do tych zestawów, no samo komponowanie zestawów, których na przykład nie macie, czyli robienie bundli i patrzenie na marżę w bundlach, no bo znowu będziecie mieli w sklepie internetowym bardzo różne produkty i te produkty mają różne marże, a co za tym idzie, jesteście w stanie tak dobrać te produkty, że ogólnie marża na zestawie będzie po prostu zachowana w kontekście wszystkich produktów. Więc ja myślę, że odpowiednie dobieranie produktów względem marży kontrybucyjnej jest tutaj pierwszym krokiem. A ja dopiero w kolejnym kroku dodawałbym do tego jakieś elementy promocyjne, dodawałbym do tego jakieś gifty. Ja myślę, że właśnie na tym się powinniśmy skupić i to gdzieś tam bardzo mocno podkreślać, że po prostu to są jakieś specjalne zestawy, które przygotowujemy na przykład na okres świąteczny i w ramach tych zestawów w tym okresie działamy, nie? Więc jakby pod tym kątem bym to bardziej spoglądał. No i teraz jakbyś to porównał w ogóle z reklamami, z kreacjami reklamowymi, no bo faktycznie, no jeżeli zakładamy, że nie chcemy mocno cisnąć w promocję, nie chcemy gdzieś tam grać tą ceną, że to nie jest kluczem dla nas, to co może być kluczem? Jak pokazać te zestawy? Może faktycznie jakieś kreacje, może z punktu widzenia tak to graficznego warto by do tego podejść, nie? Czyli po prostu zrobić jakieś fajne packshoty, może fajne ujęcia, może fajne wideo, które prezentuje, że to jest jakaś specjalna okazja, może właśnie połączenie tego, rozdawania prezentów, już nie mówię o tym, żeby tam od razu Mariah Carey śpiewała albo Last Christmas i tego typu rzeczy, albo tam Jingle Bells.
Może, jeśli nie jest zakazane.
No ale jak do tego podejść, jakbyś to widział?
Znaczy znowu, no mówisz tutaj o momencie, w którym jesteśmy w grudniu, tak? No, jeśli jesteśmy wcześniej, no to mamy czas na przygotowanie odpowiednich kreacji, no i wtedy jakieś, wiecie, zatrudnienie sobie fotografa, zrobienie fajnej sesji świątecznej, produktowej, nawet nagranie jakichś wideo krótkich, czy z backstage'u, czy coś, bo to jest taki fajny user-generated content wtedy, więc to jak najbardziej jest do wykorzystania. Natomiast tak, mając mało czasu, no to już chyba niewiele można zrobić w kontekście samego takiego pokazania produktu. Natomiast na pewno można się jeszcze odpowiednio w miarę przygotować, żeby gdzieś tam podkręcić wizualnie samą kreacją, czy też nie mówię tylko tutaj już o grafikach czy wideo, ale również o kopii reklamowych, które musimy stworzyć do danych grup marketingowych. Niezależnie czy to są grupy remarketingowe, czy nowych odbiorców, to będzie to potrzebne. No i tutaj, jeśli macie mało czasu, no to trudno będzie coś sensownego, kreatywnego zrobić. Natomiast to, co można na pewno zrobić, to przygotować odpowiednio się do tego, żeby powstały odpowiednie zlecenia. Nie zapominać o różnych formatach reklamowych, przygotować się na to, że potrzebne są kwadraty, piony, poziomy pod Google, 3 czwarte teraz, 3 czwarte, 3 do 4 na Instagramie, format ten aktualności jest, więc trzeba sobie to na pewno przygotować. No i gdzieś tam robiłbym research od dłuższego czasu, jeśli mi się przygotowywał i patrzył, jak to wygląda w przypadku innych marek, jak rynek reaguje na to, no bo znowu jak w przypadku Black Week wszyscy walili neonami, to się nie chciało na to patrzeć, więc tutaj też na pewno trzeba w jakiś sposób to połączyć też z brandingiem waszej marki, no i jakoś fajnie pokazać, żeby to się po prostu w feedzie nie zaginęło, no bo jak sami wiecie, często na jedno kopyto jest to robione, jak wszędzie będą Mikołajki i Mariah Carey, to po prostu jedyne, co będziesz chciał zrobić, to zablokować i zgłosić reklamę, tak, więc no trzeba na pewno jakoś kreatywnie do tego podejść. No ale że ja jestem pragmatyczny, to po prostu myślę w pierwszej kolejności o tym, żeby zadbać o właśnie wszystkie formaty, żeby wszystkie kopie miały odpowiednie długości nagłówki, długie nagłówki, opisy, żeby to wszystko było zaopiekowane, odpowiednio wcześniej zlecone i przede wszystkim odpowiednio wcześniej wrzucone również do systemów reklamowych, niezależnie czy to jest Meta, czy Google. Po prostu w okresie trwania świąt, czy tych promocji przedświątecznych, wszystkie reklamy również mogą się dłużej weryfikować, mogą różne problemy systemowe występować, dlatego jak w przypadku Black Week polecaliśmy mieć to wcześniej w systemie, tak i teraz fajnie byłoby to mieć wcześniej.
Ja się tutaj zgadzam, mógłbym to uzupełnić też tym, że z punktu widzenia samego sklepu internetowego, na sklepie też te kreacje warto już mieć porobione, żeby to nie było tak, że nagle kończy się Black Week i wy tutaj się musicie zebrać grupą, żeby wprowadzić nowe kreacje, pozmieniać je, poprzeklikiwać i tak dalej. Oczywiście to trzeba zrobić, natomiast warto ten content mieć już na sklepie, żeby po prostu w odpowiednim momencie po prostu przepiąć się z tych działań Black Weekowych czy Black Week, Black Friday, Cyber Monday na te działania właśnie świąteczno-mikołajkowe, żeby po prostu ten switch był taki w miarę płynny i wtedy faktycznie podpinamy też na switchu od razu reklamy, czyli działa to się, to jest taki proces powiedzmy paralelny, czyli z jednej strony mamy te same działania wykonujemy na platformach marketingowych, a z drugiej strony na platformie sklepowej musimy o to zadbać, żeby te same działania były też wykonane. No i wtedy technicznie rzecz biorąc zakładamy, że nic się nie wysypie, nic się nie wywali i mamy działający sklep. Także podsumowując ten pierwszy odcinek świąteczny, na co zwrócić uwagę? Na pewno ze strony sklepu internetowego zwróciłbym uwagę na takie kwestie jak właśnie data granicznej dostawy, w ogóle sprawdzenie sobie terminów dostaw, możliwości dostaw, pracy magazynu, skonsultowanie to z nimi, bo to jest bardzo ważny punkt tych działań. Kolejna kwestia to jest zadbanie o zestawy prezentowe i o zapakowanie tychże zestawów na prezent. To na pewno możecie zrobić, to są proste działania, nie wymagają wielkiej ilości pracy, warto do tego podejść i na koniec z mojej perspektywy zadbać o kreację na sklepie, żeby nie okazało się tak, że są święta, a tam nam latają jeszcze kreacje Black Weekowe. Ze strony marketingu
Przede wszystkim przeanalizować to, co się działo w ubiegłym roku. Jeśli jesteście nowym sklepem, to po prostu bazujcie na różnych dostępnych informacjach, danych. Na pewno jeśli prowadziliście Black Week, warto wykorzystać tą wiedzę z Black Weeku, na co stawiać, na jaki system reklamowy, później jakie budżety, harmonogram przygotować, no i finalnie jakie kreacje i dlaczego warto przygotować wcześniej, to już wspomnieliśmy. No a w kolejnym odcinku opowiemy o kolejnych cechach i jakby rzeczach, które należałoby i warto byłoby spełnić, żeby po prostu mieć szczęśliwe święta.
Ekstra, dzięki za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu Brothers in Commerce. Na koniec nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować, bo to nas bardzo mocno wspiera i to jest bardzo duża pomoc dla kanału. Do zobaczenia, cześć!
Dziękujemy, do zobaczenia, hej.